Okej, to rzućmy już naszą tarczę na wszelki wypadek. I zapiszmy. Okej, to teraz Ice Ball. No. Nie bufuj. Nie. <laughs> O, że cheaterstwo. To jeszcze raz trzeba go rozwalić. Okej. Ice Ball przygotowany. No, dlaczego musiał odbić? Teraz Ice Ball. No, zgiń. Tak! Musiał odbić. No nie, no. To jest po prostu wredne. Jak nienawidzę ich zaklęć, naprawdę. Okej, to jeszcze raz. Smocza łuska nie działa, tak? To sanktuarium. Tarcza. I teraz może właśnie Ice Ball. I go tak rozwalmy. No! Dlaczego nie został zraniony? Mi się bardzo nie podoba. Ice Ball. No i zginąłeś, dobrze. To zapiszmy. I poczekajmy, się wyzdrowmy. Okej. To zobaczmy, gdzie nas nie było. Grzbiet Morowiaka sprawdzaliśmy. Czego myśmy jeszcze nie sprawdzali? Kurczę, nie chcę zmniejszać. Okej. Okolica. Chyba trzeba wrócić do skały Morowiaka.
I zbadać tamte poprzednie drzwi. I chyba tam będzie nasz boss do rozwalenia. Tylko pewnie tutaj już będą kolejne potworki. Trochę tego kluczenia jest niestety, ale co poradzić. Przesadzili z wielkością tych lochów. Czyli sprawdzamy drzwi do grzbietu morowiaka. Ale chyba już niewiele nam pomieszczeń zostało do zbadania. Bo one się zapętlają jakoś. Super. Kolejny niewolnik. To zapiszmy. Odpoczniemy na kondycję. No właśnie na to. Suchy ląd. Rany. Właśnie na to. Okej. Tak, wrogowie są. Super, to weźmy coś na przywrócenie kondycji. Wypijemy to. I co jeszcze mamy? Ja dosyć dużo robiliśmy na przywrócenie kondycji. Tak. To jeszcze to wypijmy. Okej, wyłączmy bieganie. I chodźmy do niego. Ale za to umiejki już dosyć ładnie nam podskoczą. Będzie można uzyskać awans w Gildii Magów, tak. Okej, to więc aż poczekasz, aż rzucimy zaklęcie jakieś, tak? A może i nie. No i zginąłeś, dobrze. Szybko poszło, to mnie zadowala. Zapiszmy. Okej, zobaczmy, czegośmy nie zbadali. Tak, przed nami szkielet. To rzućmy Fireballa Ultra. Okej, teraz zginiesz. No i zginąłeś. Weźmy mączkę kostną.
Aha, tak, trzeba to trochę jakoś ustawić elegancko. Tak, tych pomieszczeń jeszcze nie sprawdzaliśmy. Czyli możliwe, że tam będzie nasz boss. Chociaż... No nie wiem, skażony szpik. Zobaczmy. Wchodzimy. Oho, tak. Tu byliśmy, więc... Ach! Tak, zaraz giniesz. Super. Teraz kolejny. No, giń. No, nie nas rozwalę, tylko my ciebie, no. Tak! <laughs> Genialnie. To rzućmy coś na zmniejszenie obrażeń właśnie, te zaklęte nasze przedmioty. I spróbujmy ich rozwalić. Okej, to odpocznijmy jeszcze raz. Okej, to rzućmy zaklęte buty. Zaklęty hełm. Teraz Ice Ball. A, chwila, dlaczego mamy siłę obniżoną, tak? Właśnie, coś na przywrócenie siły. Siły i wytrzymałości. Chyba, o, jest wytrzymałość, dobrze. Teraz co? Siła, tak? Chyba nawet czegoś takiego nie mamy. No dobra, na razie żadnych łupów i tak nie mamy do zebrania, więc... Ha. Tak. Zginął, dobrze. Zapiszmy.
I zginął, dobrze. Dwóch padło. Więc teraz badajmy. Co zostało do zbadania? Chyba... Ale tam jest tylko jaskinia, ja nie mogę. Gdzie teraz iść? Jeszcze zobaczę tą jaskinię i tak to będę chyba musiał sięgnąć po poradnik, żeby niepotrzebnie tracić czasu, bo tak, niczego tutaj nie ma, więc żegnam na chwilę, zobaczę, gdzie to trzeba dokładnie iść. Okej, już jestem z powrotem, już wiem, gdzie trzeba szukać naszego celu, więc zobaczmy. Skażony szpik, tak. Chyba trzeba iść prosto. Tak, niepotrzebnie rzucam, super. Schowajmy nasze rączki. Zróbmy tu zapis, taki duży. Bo mnie te nazwy mylą, więc chyba trzeba będzie iść najpierw prosto. Odpocznijmy, tak. I tak, trzeba będzie chyba przejść do grzbietu morowiaka dookoła, tak. Pewnie znowu przeciwnicy będą na drodze, bo kilka godzin minęło. Ale za to już wiem, gdzie to jest, więc już nie powinniśmy tak błądzić. Aha, super, tak. Rzućmy iceballa. Dobrze, że to ona, nie jakiś niewolnik z cheaterskimi zaklęciami. Bo to już byłoby trochę przegięte. To zapiszmy. No dobrze, żaden przeciwnik tutaj nie stoi. No to odpocznijmy godzinkę dla kondycji.
Tylko co? Musimy chyba przywrócić, jak już wrócimy do miasta siłę, bo to trochę... Tak, znowu postrach klanów. Może rzućmy na niego fireballa. Że nas pewnie zaraz rozwali. Tak. Oczywiście nas rozwalił. Czy trzeba się teraz przygotować na postrach klanów? To odpocznijmy. Rzućmy zaklęte buty. I zaklęty hełm. Teraz przygotujmy Iceballa. Okej, teraz chodź do nas. A, teraz diablik. No, zgiń. Okej, zginąłeś. To weźmy skórę Mokosa, której nie miał. <laughs> I teraz. Bodajże trzeba wejść tutaj. Tak, oczywiście niewolnik. Mamy chyba przywrócenie many, które pewnie i tak dużo nie da nam. 5 punktów zawsze coś tam.